Three, two, one, zero.
Uno, dos, tres, cuatro.
Czy da się odkryć drogę na potem? Drogę na zapas? Swoją własną drogę. Na pewno się da, jednak ostatni czas, ostatnie niespełna, ostatni niespełna rok właściwie pokazał mi, że takie planowanie, wyprzedzanie przyszłości, co było bardzo charakterystyczne dla mnie, jest totalnie bez sensu, totalnie y, nieuzasadnione w ferworze Bożych zamysłów. Możemy mieć duże plany, możemy mieć małe plany, ale one wszystkie, jak ten kamyk w Morzu Egejskim, znikają w bezmiarze Bożych planów, Bożych zamysłów. Zapraszam Was do krótkiej przygody na temat rozeznania i odkrywania drogi na potem. Zapraszam. Chciałbym, aby podczas tego krótkiego filmiku towarzyszyło nam jedno konkretne zdanie, właściwie cztery słowa. Wszystko jest po coś, jak mawia pewien mazurski myśliciel. I to wszystko w cudzysłowie yy, dobre, piękne, co sprawia nam radość, piękne chwile, ale i też to wszystko, co jest trudne, yy, co jakoś nie daje nam radości, satysfakcji, wszystko jest po coś. Yy, każda chwila, każda sytuacja, każda relacja yy, może nam pozwolić odkryć swoją drogę, swoje powołanie, ale trzeba być roztropnym, trzeba być uważnym i czujnym. Moje pytanie Boga o drogę na potem charakteryzowało się czekaniem na sto procent pewności. Wiemy, że ideały mają to do siebie, że nie istnieją w świecie rzeczywistym i idealne rozeznanie też nie. A więc czekanie na całkowitą pewność jest teraz już, uważam, totalnie bez sensu. To tak jakby chcieć budować dom, zaczynając od dachu.
W powołaniu chodzi o to, żeby, i to jest uważam bardzo racjonalne i dość oczywiste, zacząć od fundamentów. A tymi fundamentami jest właśnie odkrywanie, relacja z Panem Bogiem, nie czekanie na pewność, na znak. Chociaż yy, znaki też trzeba umieć odczytywać. Ja dzięki yy, znakom podjąłem konkretną decyzję odnośnie do swojej drogi na potem. Ale dom, yy, wracając, to też mury. Mamy fundament, wznosimy mury. Mury, czyli poznawanie Pana Jezusa, naśladowanie Go w codziennym życiu, kierowanie się miłością. Dach kładziemy na samym końcu i niekiedy ciężko jest, bo wieje wiatr, przychodzą różne trudności. Ale to, co pomaga nam położyć ten dach, czyli obrać konkretną drogę, kapłaństwo, życie konsekrowane, celibat, samotność, poświęcenie się jakiejś misji, to wszystko chyba kryje się w relacyjności, w poznaniu Pana Jezusa. Spokojnie. Przyjdzie czas, kiedy będziesz gotowy, kiedy będziesz gotowa. Powiedział mi jeden y, wspaniały, bardzo wartościowy ksiądz, pallotyn. Bartek, będzie taki czas, że obudzisz się rano i będziesz doskonale wiedział, jaka jest decyzja. I to mi pomogło. To zdanie. I to, co jeszcze mi pomogło, to złapanie zdrowego dystansu i oddalenie się trochę od tej budowli, od fundamentów, od muru, od dachu i patrzenie na tę całość z odpowiednią proporcją. Powołanie y, szeroko pojęte y, to nie i już wiem, koniec, kropka. Odkrywanie swojego powołania to droga, to pewien proces, a droga, jak wiemy, odsłania się w miarę chodzenia po niej. Myślę, że y, znamy, kojarzymy historię Abrahama. On usłyszał głos Boga, y, ale na początku to było tylko to. Idź do kraju, który ci ukażę. Nic więcej. Idź do kraju, który ci ukażę.
Abraham nie wiedział nic więcej. Nic poza tym, że braku pewności, któremu towarzyszył, mm, musi ruszyć. Musi ruszyć z miejsca i iść. Musi tak po franciszkowemu wstać z kanapy. Pewien jezuita, Jacek Prusak, w książce Zrozumieć siebie, odkryć Boga pisze o tym, że święty Ignacy z Loyoli, będąc mistykiem codzienności, kładł silny akcent w podejmowaniu decyzji, jakichkolwiek decyzji, na integrację myśli i uczuć. Poleganie na sercu i emocjonalnych rytmach, tak to nazwijmy, jest zgodne z nauczaniem ewangelicznym. Serce potrzebuje doświadczenia, a rozum wiedzy i pewnych danych. Wejście w relację z dziewczyną, podjęcie jakiegoś kierunku studiów, czy nawet rozmowa z odpowiedzialnymi za powołania w jakimś zgromadzeniu, zakonie czy w seminarium, to jest, to nie jest żadna deklaracja. To żadne jakieś postanowienie na całe życie. I ja jestem teraz już o tym przekonany, bo sam jestem tego przykładem. Te sercowe doświadczenia i ta wiedza potrzebna dla rozumu, to wszystko przychodzi poprzez ogrom przeróżnych doświadczeń, przeróżnych prób, tych dobrych i tych złych. Ale to wszystko wymaga jednak od nas pewnego ryzyka, poświęcenia, zostawienia czegoś, ruszenia z miejsca. Tak jak powiedziałem na początku, powołanie to odkrywanie, to pewien proces, a nie jakiś gotowy projekt. Nigdy nie będzie stuprocentowej pewności, ale ważne jest to, by w obranym kierunku, by w obranej decyzji iść naprzód. Być konsekwentnym, mimo wielu prób, błędów, iść naprzód. Nie będzie dobrze. Pan Jezus nigdzie w Ewangelii, zobaczcie, nie mówi, że będzie łatwo, że będzie dobrze, że On zdejmie z nas krzyż albo nam w ogóle żadnego krzyża nie da, że przejdziemy przez życie bez jakichkolwiek doświadczeń. Nie. Ale to, co mówi, to, co obiecuje, to to, że pomoże nam. On nam pomoże dźwigać krzyż. Nie zabierze go.
Ale pomogę ci dźwigać krzyż. Także odsuń jakiekolwiek rozterki na bok i rzuć się w to morze możliwości i zaangażuj się tak zupełnie na maksa. Zostaw te kilka procent niepewności, bo te procenty zawsze będą, ale nie skupiaj się na nich. Życie jest jedno, oryginalne, nie na próbę, a pamiętaj, że idealna decyzja nigdy nie może być celem samym w sobie, bo taka decyzja y, nigdy nie nadejdzie. Takiej decyzji nigdy nie będzie. Y, W drodze, w obranej drodze, w obieranej drodze, w poszukiwaniu drogi nie chodzi o perfekcyjny wybór, o świetne dobranie sobie małżonki, narzeczonej czy tam dziewczyny. Zawsze będą jakieś kłótnie. Nie chodzi o stuprocentowe, o stuprocentową pewność, że to właśnie to seminarium, ta diecezja, ten zakon, to zgromadzenie czy stowarzyszenie. Odrzuć to wszystko. W podjętej decyzji chodzi o miłość. Po prostu szczęście w swoim powołaniu. Bez względu na to, jakie obierzesz, to szczęście, ten spokój odnajdziesz dopiero wtedy, kiedy w tę obraną drogę zaangażujesz się w pełni. Chodzi o konsekwencje, o proste, pełne wypełnianie codziennych obowiązków. Ale też myślę, że warto podkreślić, nie bójmy się zmian. Pan Jezus co najmniej kilka razy, przecież czytamy w Ewangelii, zmieniał swoje zdanie. Ale to, że Pan Jezus zmieniał w Ewangelii zdanie, nie oznacza, że nie ma nic trwałego i że wszystko jest relatywne. Nie, w żaden sposób. Jezus tą zmianą zdania, myślę, że pokazuje nam raczej, że, że, że chcąc żyć zgodnie z Boskim Duchem, trzeba cały czas słuchać to, co mówi dzisiejszy synod. Trzeba cały czas być otwartym na to, co możemy usłyszeć. I nie chodzi tutaj o podejmowanie jakichś wielkich, znaczących decyzji, ale chodzi, myślę, przede wszystkim o te małe, drobne, codzienne rutyny, a które też czasem potrafią, i to dość skutecznie, zagłuszyć drobne, codzienne Boże inspiracje.
Pan Jezus swoim życiem pokazał nam, że są rzeczy, które są dla nas ważne, ale nie na tyle istotne, żeby trzymać się ich aż tak kurczowo, żeby w cudzysłowie być uwiązanym. Ale też pokazał nam, że są takie, za które naprawdę warto oddać życie, które są godne poświęcenia. Ale tu potrzeba nam właśnie takiego mądrego rozeznania, umiejętności rozróżnienia jednych od drugich. A w tym ma nam właśnie pomóc Duch Święty i bliska relacja z Panem Jezusem, spędzanie z Nim czasu i uczenie się, myślę, Jego stylu życia. I sprawianie, żeby ten styl stawał się naszym stylem życia, utożsamiać się z nim. Ale w tym wszystkim potrzeba cierpliwości. I jak powiedział pewien filozof Jean-Jacques Rousseau, cierpliwość jest gorzka, ale jej owoce są słodkie. I czas na powrót do rzeczywistości, ale ufam, że nie szarej rzeczywistości. Teraz czas, abyś to właśnie ty podjął wyzwanie. Trudny wysiłek, trudny, ale jakże piękny, odkrycia swojej drogi na teraz, na potem, na przyszłość, ale przede wszystkim na wieczność. Zatem załóż wygodne buty albo płetwy, w czym ci będzie wygodnie, i wyrusz w drogę, bo czeka na ciebie morze możliwości.